Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Dzisiaj sobie będziemy mówić oczywiście o kolejnym super ciekawym dniu w tym tygodniu, bo mamy przed sobą kolejną serię bardzo interesujących danych makroekonomicznych. Przypominam, będą to dzisiaj wskaźniki PMI. Rozpoczynamy już od Europy. Później będą najważniejsze wydarzenia, czyli informacje z amerykańskiego rynku pracy o godzinie 14:30, więc już teraz na godzinę 14:20 zapraszam na specjalny live z komentarzem na żywo do tych danych makroekonomicznych, które w tym tygodniu należą do kategorii ściśle najważniejszych. No i później jeszcze około godziny 16 mamy wskaźniki ISM, PMI dla Stanów Zjednoczonych, dlatego też kolejny dzień jest niezwykle interesujący. I przypominam, zaczynamy dzisiaj sierpień na giełdach papierów wartościowych, na rynkach finansowych i to po części też ma duże znaczenie. W ogóle ten tydzień jest niezwykle obfity w różne ważne wydarzenia i za chwilę będziemy sobie je komentować, ale na samym początku przypominam, że na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie, więc to, co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Mam nadzieję, że jest to bardzo czytelne. No i przypominam także, że motto kanału to subiektywny punkt widzenia, więc na samym początku ja powiem troszeczkę od siebie, własnych opinii, później będzie sesja Q&A, bo wy będziecie mogli zadawać pytania, a w tle jest bardzo prosta ankieta. Czego się dzisiaj spodziewasz na indeksie WIG20? Sesji wzrostowej, spadkowej czy sesji bez zmian? Zobaczymy, jak fluktuują zmiany nastrojów na naszej społeczności, dlatego też zachęcam do oddawania głosów. No i bardzo proszę o kciuki w górę, bo dzięki temu algorytm pcha materiały szerzej, za co serdecznie dziękuję. No i oczywiście do subskrybowania i komentowania. Także na samym początku, zanim przejdziemy do wykresów, jeszcze najbardziej interesujące informacje, które pojawiły się od naszego ostatniego spotkania, bo 5 minut po zakończeniu naszego wczorajszego spotkania były wyniki, przypominam, Apple'a. Zysk lepszy od prognoz o około 10%, więc rynek się ucieszył. Prognozy, znaczy przychody Apple'a rosną też prawie 10% rok do roku, więc dane są naprawdę bardzo interesujące i ważne, ale no właśnie, za chwilę będziemy sobie o tym mówić, co dalej. Wskaźniki dotyczące tego, co się dzieje na rynkach finansowych, będą oczywiście dla nas istotne, no ale pytanie jest takie oczywiście, czego będziemy świadkami w kolejnych odsłonach rynkowych zmagań. <clears throat> No i wczoraj Po zakończeniu sesji mamy spadek do 40% prawdopodobieństwa, że we wrześniu będzie obniżka stóp procentowych w USA. Przypominam, miesiąc temu to było 90%, więc mocna redukcja oczekiwań co do obniżek stóp procentowych napędzana tym, co powiedział Powell, ale przede wszystkim danymi makroekonomicznymi, które w ostatnim czasie są dobre. Naprawdę są dobre, zaskakująco pozytywne, więc rynek widzi, że no nie ma potrzeby ku temu, żeby obniżać stopy procentowe, plus ta inflacja zachowuje się, jest wyższa niż chciał konsensus rynkowy, co jeszcze bardziej wspiera tezę o tym, że no, będzie ciężej o obniżki stóp procentowych, a wcześniej, przypominam, rynek tego nie dyskontował. Kolejne ważne informacje są od Donalda Trumpa, ponieważ przypominam, jeszcze dzisiaj mija okres, gdy miały być wprowadzone cła, miała być weryfikacja ceł na poszczególne kraje. No i oczywiście mamy zmiany. Okazuje się, że Donald Trump podpisał rozporządzenie podwyższające taryfy celne dla Kanady do 35% z 25%. No i oczywiście będzie to miało negatywny wpływ na rynki finansowe, więc cła na Kanadę do góry i to prawie o połowę, więc to jest negatywna informacja. Szukam teraz na osi czasu kolejnych informacji. Za chwilę je Wam przedstawię, jak tylko mi się one ukażą. To tak, mamy 20% taryf celnych na Tajwan, 30, później mamy 19% cła na Tajlandię, na Kambodżę i chyba 39% na Szwajcarię. Co my tutaj jeszcze mamy? Ok, tutaj Kanadyjczycy się nie cieszą. Z ciekawostek Kospi, czyli indeks giełdowy Korei Południowej, spada 3%, bo są plany podwyższenia zysków od zysków kapitałowych, podatek od zysków kapitałowych. Ok. No i żeby być sprawiedliwym, już więcej żadnych informacji nie ma, ale w każdej chwili mogą się pojawić oczywiście kolejne, więc ta dzisiejsza sesja znowu będzie bardzo interesująca pod tym względem i będziemy śledzić losy rynku. Przypominam, w tle jest ankieta, czego się dzisiaj spodziewasz na indeksie WIG20 sesji wzrostowej, spadkowej czy bez zmian. To teraz szybki przegląd wykresów, a później przejdziemy do tematu najważniejszego, o tym, że sierpień dotychczas nigdy nie był wzrostowy, zawsze był spadkowy na indeksie Standard & Poor's, o tym warto warto zwrócić uwagę i przedstawię argumentację, dlaczego aż tak agresywny jest dzisiaj tytuł. A więc na samym początku szybki przegląd wykresów i zaczynamy oczywiście od euro-dolara i jesteśmy tak naprawdę na tych samych poziomach, które były wczoraj do obserwacji pod koniec sesji europejskiej, podczas sesji amerykańskiej, więc nie ma żadnych zmian, ale generalnie przypominam, że my rozpatrujemy euro-dolara przede wszystkim pod kątem zachowania świec tygodniowych i na tygodniówce widać pięknie, że mamy dynamiczne odbicie od górnego ograniczenia trzyletniego kanału wzrostowego, dlatego też jest bardzo prawdopodobne, że będziemy świadkami kontynuacji tendencji w dół. No a przypominam teraz wsparcie to są okolice 1,12, 1,13, więc te okolice jak najbardziej i to nawet szybko mogą być testowane. Wystarczy, żeby dzisiaj dane były lepsze niż chce konsensus rynkowy, a ostatnio właśnie tak były, że tak zwane payrollsy były lepsze niż chce konsensus rynkowy, no i mielibyśmy pretekst do kolejnej fali zakupów amerykańskiego dolara, bo tak naprawdę tą falę, którą tutaj widzimy, napędzają między innymi duże instytucje finansowe, które tak jak Citigroup realizują swoje nawet już straty na spekulacji przeciwko amerykańskiemu dolarowi, więc zamykanie i to paniczne zamykanie krótkich pozycji w amerykańskim dolarze napędza tutaj tą tendencję spadkową, więc short squeeze jak najbardziej jest tym, który doprowadził dziś w tym tygodniu do takiego mocnego ruchu i jest potencjał oczywiście na kontynuację tej zmienności. Amerykańskie obligacje stabilnie i obserwujmy teraz inne rynki finansowe. Dzisiaj giełda w Japonii raczej neutralnie z tendencją na zatrzymanie. Patrzmy na zachowanie jena japońskiego, który się dalej wyraźnie osłabia, więc jest presja ku temu, żeby giełda w Japonii troszeczkę lepiej się zachowała niż inne kraje w Azji. Na giełdzie w Chinach, proszę zwrócić uwagę, w ostatnich minutach, w ostatnich godzinach, w ostatniej godzinie mamy przyspieszenie tendencji spadkowej, więc to źle wróży temu, co się może wydarzyć dzisiaj na otwarcie w Europie. No i indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych zostawimy sobie na koniec. No ale proszę jeszcze zwrócić uwagę. Dobra, to jeszcze surowce. To tak, na miedzi, jeżeli dzisiaj złamiemy, będziemy spadać poniżej tych poziomów minimalnych z lipca, to będzie to zachęta do tego, żeby jeszcze mocniej przyspieszyć wyprzedaż na przykład na polskiej giełdzie, więc bardzo, bardzo uwaga. No i oczywiście jest to zła wiadomość w ogóle dla koniunktury na całym świecie, takie zachowanie miedzi. Ropa naftowa poniżej 70 dolarów, ale wszystko co powyżej 70 dolarów To będzie czynnik mocno sprzyjający tezie o tym, że będziemy świadkami kolejnego dorzucania do pieca na tendencji spadkowej. Dlatego też uwaga, naprawdę uwaga na ropę naftową, a w przyszłym tygodniu, przypominam, będziemy dyskontować możliwość braku porozumienia między Rosją a Stanami Zjednoczonymi. No i oczywiście brak porozumienia, nowe sankcje przeciwko Rosji będą zachęcały do tego, żeby ta tendencja wzrostowa na ropie naftowej miała miejsce. No i na złocie poniżej 3300 niepewność powinna sprzyjać wzrostom, zachowanie amerykańskiego dolara spadkom, więc na razie mamy tylko delikatną tendencję spadkową, ale przypominam, te ostatnie minima to jest miejsce, to jest nieprzypadkowe miejsce, to jest miejsce, gdzie przebiega na wykresie dziennym średnia 100-sesyjna, czyli mniej więcej taka półroczna, więc może się rynek obronić nieco dłużej, może się bronić na tych poziomach, dlatego też warto bardzo uważać na to, co się dzieje. No i oczywiście mamy dzisiaj sesję, która nam powinna odpowiedzieć na pytanie, czy znowu się obroni ważne wsparcie, które tutaj widać na DAX-ie, czyli od miesiąca broni się okolica 24 tysiące punktów, od góry opory też bardzo ładnie są widoczne. No ale dzisiaj jest naprawdę pretekst do tego, żeby złamać te poziomy. Euro-dolar spada, mamy reakcję Stanów Zjednoczonych, która pokazuje, że jest ochota na realizację zysków, więc jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że jednak to wsparcie dzisiaj pęknie, a jeżeli pęknie, inwestorzy zobaczą tutaj formację szczytową. Wejdźmy sobie na nieco większy interwał. No i widać tutaj formację szczytową. No i gdyby ona została pokonana, no to zasięg spadku tutaj mniej więcej w okolice tej luki byłby do realizacji, do obserwacji, więc bardzo, bardzo należy uważać i proszę zwrócić uwagę. Sekwencja szczytów pokazuje, że mniej więcej od miesiąca mamy relatywną słabość giełdy w Niemczech i giełdę w Europie, jeszcze dodatkowo napędzana teraz ryzykiem geopolitycznym, dlatego też moim zdaniem jest to też zła wróżba dla polskiego rynku, dla polskiej giełdy, która też w miarę bardzo podobny sposób się zachowuje, czyli broni się wsparcie 2900 punktów. Do czasu obrony utrzymania tego poziomu 2900 scenariusz bazowy to cały czas wzrosty, ale złamanie tego poziomu będzie dawać też nam formację szczytową, będzie zachęcało do tego, żeby rozpocząć korektę spadkową w okolice 2820 mniej więcej, tak, do tych poziomów wsparcia, które obserwujemy tu. To tak mniej więcej 2820, no po prostu do tych minimów, które były tutaj do obserwacji.
No ale czy tak będzie, to się zobaczy, więc ta dzisiejsza sesja będzie bardzo interesująca na warszawskim parkiecie. No i oczywiście przypominam, wielkim sprzymierzeńcem tendencji spadkowej na warszawskim parkiecie, która jeszcze nie jest scenariuszem bazowym, ale należy ją bardzo intensywnie rozważać, to jest zachowanie polskiego złotego. I tutaj polski złoty ma opór w rejonie 3,75. Jeżeli ten poziom padnie, otworzy się przestrzeń do ruchu w kierunku 3,88, 3,90, więc bardzo intensywnie obserwujmy to, co się tutaj będzie działo. Na eurozłotym też widać delikatne osłabienie polskiego złotego, ale przede wszystkim dolar złoty nas interesuje, bo to oznacza, że kapitały z Wall Street zaczynają się wycofywać. Mamy repatriację światowego kapitału do Stanów Zjednoczonych, stąd też te wzrosty to jest wielkie zagrożenie dla warszawskiego parkietu. No i moim zdaniem jest bardzo duże prawdopodobieństwo, ale nie jest to jeszcze scenariusz bazowy, że wykreuje się tutaj korekta spadkowa na warszawskim parkiecie, więc naprawdę warto być czujnym podczas dzisiejszej sesji i obserwować, kiedy rynek i jak zachowa się względem poziomu 2900 punktów. Jeszcze raz przypominam, scenariusz spadkowy nie jest scenariuszem bazowym na chwilę obecną, ale stanie się, jeżeli 2900 padnie na zamknięciu dnia na świecy dziennej. Także tak wygląda sytuacja. No i teraz przejdźmy już do odpowiedzi do tego naszego dzisiejszego zagadnienia, czyli do tego, że sierpień dotychczas na indeksie Standard & Poor's jeszcze nigdy nie był wzrostowy. No i dlaczego taki agresywny tytuł? Rozpoczynamy od kilku ciekawych wykresów z prezentacji. Wskaźnik Fear and Greed, czyli chciwość i strach, jest na poziomie chciwości, więc rynki w Stanach Zjednoczonych mocno widzą dalsze wzrosty. No ale dla nas najistotniejsza jest statystyka. I ta statystyka mówi o tym, jaki jest sierpień, gdy mamy poszczególnych prezydentów w Stanach Zjednoczonych. No i tutaj wyszczególnienie pierwszych, drugich kadencji poszczególnych prezydentów od 1950 roku. No i widzimy, że gdyby brać pod uwagę generalnie sierpień, no to z prawdopodobieństwem 67% powinien być on wzrostowy. I mediana wzrostów to około niecałe 2%, więc generalnie nie powinno być źle. No i oczywiście warto zwrócić uwagę, tutaj jest wyszczególniona pierwsza kadencja i druga kadencja. No i jako że mamy teraz drugą kadencję Donalda Trumpa, no to przejdźmy teraz już do tej statystyki, która nam pokazuje, jak się zachowuje indeks Standard & Poor's w sierpniu, gdy mamy drugą kadencję danego prezydenta. No i na tym kolejnym wykresie mamy statystykę takich właśnie sytuacji. No i okazuje się, że druga kadencja Eisenhowera, Nixona, Reagana, Clintona, Busha młodszego, Obamy i teraz Donalda Trumpa No to były właśnie tego typu przypadki i za każdym razem, kiedy była druga kadencja danego prezydenta i mieliśmy sierpień na indeksie Standard & Poor's, to za każdym razem był on spadkowy, a mediana spadków to około 3,5%. No a to pokazuje, że naprawdę inwestorzy być może wczorajszym spadkiem na indeksach giełdowych w Stanach Zjednoczonych zaczynają wyprzedzać to właśnie, co nam mówi statystyka. A ta statystyka nam mówi właśnie o tym, że sierpień to jest generalnie bardzo słaby okres do inwestowania na indeksie Standard & Poor's, zwłaszcza podczas drugiej kadencji danego prezydenta. No i w takiej sytuacji, a jeszcze dodatkowo mamy wkrótce wrzesień, który jest jeszcze gorszym miesiącem do inwestowania, stąd też prawdopodobieństwo wystąpienia naturalnej korekty spadkowej na indeksach giełdowych w Stanach Zjednoczonych bardzo silnie teraz rośnie. No i być może właśnie ostatnie kilka sesji, a zwłaszcza ta wczorajsza sesja, jakby sesja odwrotu na indeksie Standard & Poor's, no bardzo ładnie zaczynały wspierać tezę o tym, że tego typu zjawisko może wystąpić, bo teraz przejdźmy już do wykresów na indeksów w Stanach Zjednoczonych. Proszę zwrócić uwagę, jakie było wczoraj cofnięcie. No i jeszcze dzisiaj kontrakty terminowe też sygnalizują spadki. Jesteśmy na poziomach na Nasdaqu poniżej tych minimów sesji fedowej. Na Standard & Poor's też jest bardzo, bardzo podobnie. Mamy tak jakby sesję odwrotu, mamy przebicie, jesteśmy na niższych poziomach niż podczas minimów w środę. Sekwencja zachowania indeksów w tym tygodniu jest negatywna. 4 sesje pod rząd na rynku kasowym, przypominam, czyli czasu Warszawa między 15:30 a 22. Mamy 4 dzienne świece na indeksie Standard & Poor's o czarnym korpusie, czyli wygląda to niezwykle prospadkowe. Jest to zaproszenie do korekty spadkowej. No i zobaczymy, czy rzeczywiście będzie się to potwierdzać, czy ta statystyka będzie działać. O, takie 3,5% spadku na chwilę obecną to jest, zaraz sobie zobaczmy, to jest dokładnie około 220 punktów niżej, około 200 punktów niżej na indeksie Standard & Poor's, więc gdyby rzucić okiem na wykres dzienny, gdyby rzucić okiem na to, co tutaj widzimy na indeksie Standard & Poor's, no to te dolne ograniczenie kanału wzrostowego mogłoby być szybko testowane łącznie ze średnią tą 50-sesyjną, czyli ta strefa 6150, 6250 mogłaby być do przetestowania w sierpniu. No i zobaczymy, czy rzeczywiście tak się stanie, czy tak będzie. Więc uwaga, naprawdę statystyka zaczyna sprzyjać ewidentnie temu, żebyśmy wchodzili w okres korekcyjny. I jeżeli oczywiście ten schemat statystyczny będzie się powielał, będzie się materializował i jeżeli dodatkowo amerykański dolar będzie się umacniał, to w takiej sytuacji największym zagrożonym, największym negatywnym beneficjentem tego typu zjawisk mogą być rynki wschodzące.
Rynki wschodzące w Europie, bo euro-dolar to jest repatriacja, wycofywanie się kapitału do Stanów Zjednoczonych, więc naprawdę największe zagrożenie to jest rynek w Warszawie, rynki polskie, aktywa polskie, które w amerykańskim dolarze wciąż są bardzo mocno od samego początku tego roku napompowane. Indeks giełdowy WIG no, ma stopę zwrotu w okolicach 55-60%, podobnie jak giełda w Austrii, jak giełda chyba w południowej Korei, w Tajlandii, w Grecji, więc rynki wschodzące mogą być negatywnym, mocnym beneficjentem tego typu zjawiska, więc jeżeli minus 3, 3,5 powiedzmy w Stanach Zjednoczonych, to minus 6 na indeksie WIG20 byłoby spokojnie do zrobienia, a takie minus 6 w sierpniu z obecnych poziomów to byłoby około 170-180 punktów, więc cofnięcie w rejon 2800 nie powinien być dla nas zaskoczeniem, czyli to po prostu byłyby te poziomy, które obserwowaliśmy na przełomie lipca i no, czerwca i lipca, pod koniec czerwca. Takie cofnięcie w rejon 2800 jak najbardziej byłoby do obserwacji, a co później? No oczywiście we wrześniu byśmy zobaczyli. No chyba że oczywiście rynek zachowa się inaczej niż chce statystyka, ale przypominam, statystyka bardzo mocno faworyzuje negatywne scenariusze i jeszcze raz zapodam tą statystykę, która mówi i odpowiada na pytanie w agresywnym naszym tytule o tym, że sierpień nigdy nie był wzrostowy, zawsze był spadkowy podczas drugiej kadencji danego prezydenta od 1950 roku, a to jest mocno negatywna informacja. I jeszcze, żeby bardziej pogrążyć byki na warszawskim parkiecie, to jeszcze na koniec wykres statystyczny zachowania indeksu dolarowego. No i widzimy tutaj, że sezon dolarowy to jest mniej więcej okres od początku sierpnia do końcówki listopada, więc jeżeli to wszystko będzie się potwierdzać i rzeczywiście będziemy świadkami takiego zjawiska w najbliższym czasie, że dolar będzie się umacniać jeszcze w perspektywie następnych 4 miesięcy, to naprawdę może być słabszy okres na warszawskim parkiecie i ta korekta 6% może przerodzić się w coś mocniejszego, dlatego też uwaga na warszawski parkiet. Naprawdę okres, w którym teraz wchodzimy, może być słabszy dla giełdy w naszym kraju i należy być bardzo, bardzo teraz czujnym. To tak wygląda sytuacja. Za chwilę przechodzimy do pytań i odpowiedzi. Zachęcam do zadawania pytań. No i zostawmy sobie w tle euro dolara i szybkie pytania i odpowiedzi. Zachęcam oczywiście do oddawania głosu w naszej ankiecie. Czego się spodziewacie na indeksie WIG20 podczas dzisiejszej sesji? Wzrostów, spadków czy sesji bez zmian? Dobra.
Jeśli nastąpi korekta, do jakiego poziomu ją przewiduję na WIG20? Freeman, już właśnie było o tym. Witam Wielki Ja, witam Juninho, witam Marku, witam Pablo. Czy doczekaliśmy się korekty? Pani Juninho, zobaczymy, ale dzisiaj bardzo, bardzo jednostronnie się zaczynam wypowiadać i uzasadniam, dlaczego tak właśnie jest. Jakie poziomy mogą sprowokować dane z USA na euro dolarze, Pana zdaniem? Jakie poziomy mogą? Tak jak było, jak już powiedziałem, Panie Michale, cała strefa 1,12, 1,13 plus minus 50 pipsów, czyli tak naprawdę cała szeroka strefa 111, 50, 113, 50, należy ją ściśle monitorować. Byłbym bardzo mocno zaskoczony, gdyby została ona pokonana i by to świadczyło o tym, że naprawdę inwestorzy oddalają wizję dalszego parcia przeciwko amerykańskiej walucie. A ja myślę, że będzie taki lekki powrót euro-dolara na 1,15 i dalej na 1,12. Dobra, dzięki Otto. Takiego scenariusza oczekuję, ale straszy mnie wizja 1,16. Dobra, dzięki Michał. Ok, czy są jeszcze jakieś pytania? Bo ja na razie nie widzę, ale zaraz, zaraz zobaczymy. Dobra, są jeszcze pytania. Dobra. USA nakładają uniwersalne cła w wysokości 10-15% dla krajów mających nadwyżkę handlową z USA, 41% krajów bez umowy handlowej z USA. Dodatkowe 40% dla towarów podejrzanych o korzystanie z innych krajów w celu uniknięcia wysokich ceł. DAX wybija dolną bandę konsoli. Pan Paweł się cieszy, chyba ma shorty. Ja mam tylko longi czy lagi, czy wy też? Pan Rafi się pyta. W poniedziałek zostanie odjęte około 27 punktów z WIG20 z tytułu dywidendy PKO BP. Pan Michał ostrzega. WIG w dół, PKO odcina dywidendę 5 sierpnia. Orlen 2900 spokojnie pęknie dzisiaj. Pan Hayat, dobra, dziękuję Ci. <coughs> Dzisiaj będzie prawdziwy test, jaka silna jest polska giełda. Panie Pawle, podpisuję się pod tym. Orlen to 13 sierpnia ma dzień dywidendy. <clears throat> Także kolejne straszenie odcinaniem po prostu ważnych czynników, które mają wpływ na indeks WIG20. Ok, dobra. Warren Buffett mówi też o spadkach i ostrzega inwestorów. Też jego słuchają, bo jest ich mentorem dla wielu inwestorów. Dzięki apartament.
I przypominam, że w niedzielę zrobiliśmy specjalny, nowy, świeży, półtora godzinny materiał na kanale jest o Warrenie Buffetcie z perspektywy, której chyba myślę jeszcze wcześniej nie widzieliście, więc Maciej Gnyszka bardzo ładnie to wszystko opisywał, więc zachęcam do tego materiału. On będzie podlinkowany za chwilę po zakończeniu naszej transmisji w prawym górnym rogu. Jeśli wrzesień jeszcze gorszy, to korekta przez 2-3 miesiące na WIG20 i w listopadzie powrót do wzrostów. No panie Freemanie, gdyby statystyka miała się spełniać, to moim zdaniem byłby to najbardziej prawdopodobny scenariusz, no ale zobaczymy, jak bardzo rynek jest odporny na tego typu schematy statystyczne, bo naprawdę to, że taka jest statystyka, nie oznacza, że będzie akurat może być akurat odwrotnie w tym roku, w tym sezonie, więc zobaczymy, trzymamy rękę na pulsie. Co tam aktualnie z rynkiem miedzi? Joshua, niestety nie ma pozytywnych informacji. Buffett namieszał, dobra, ja mam to i to, ale z ciasnymi stop-lossami nie ma opcji, żeby analizować, w którą stronę konsolidacja pofrunie. Jestem za 1,15, ale kto wie, co tu się wydarzy i co powie nagle Trump. Tak jest, oto przypominam, że w przyszłym tygodniu znowu Donald Trump będzie głównym aktorem rozgrywającym sytuację na całym świecie, bo będziemy się przygotowywać do wygaśnięcia tej dziesięciodniowego moratorium na Rosję, więc jeżeli się Rosja nie ugnie, a prawdopodobnie moim zdaniem się nie ugnie, to w takiej sytuacji geopolityka może nam jeszcze sporo namieszać. Później będzie tydzień oddechu, później będziemy przygotowywać się pod Nvidia, później będzie Jackson Hole, więc wygląda na to, że jeżeli jakiś okres wakacyjny będzie w sierpniu, to być może w okolicach 15, ale czy rzeczywiście tak będzie akurat w tym roku, będzie kiepsko, moim zdaniem. Słuchając programu z niedzieli nabrałem przekonania, że ma spektrum autyzmu. Pan CPK komentuje, dobra. Co ze złotem? Już było, panie Kamilu. Panie Kamilu, proszę sobie przesunąć. O złocie nawet dość sporo. Dobra, to widzę, że nie ma więcej pytań. Kończymy naszą ankietę. Nasza ankieta z bardzo prostym pytaniem. Czego się dzisiaj spodziewasz na indeksie WIG20? Okazuje się, że nasza społeczność widzi spadki. 69% społeczności spadki, 22 wzrosty, 7 bez zmian, 196 głosów, więc ewidentnie zmiana nastrojów i wyraźnie widać przewagę tych, którzy liczą na spadki. Czy na nadgaz możemy rzucić? Pan Tomek? Dobra, to już rzut oka na gaz.
I tam sytuacja jest bardzo ciekawa, bo jesteśmy bardzo blisko formacji RGR, więc 3 dolary, jeżeli pęknie, zrobi się piękny RGR o 9-miesięcznej historii, zachęcający do pogłębienia spadków, do przyspieszenia procesów dezinflacyjnych. No i zobaczymy, bo naprawdę jesteśmy w kluczowym teraz momencie i wsparcie 3 dolary jest potwierdzone. Krypto znowu dump. Właśnie chyba o coś jeszcze o krypto nie powiedzieliśmy, a tam też dzieje się, bo proszę zwrócić uwagę, jesteśmy poniżej 116 700, czyli zamknęliśmy tą lukę wzrostową, która była otwarta w tym tygodniu. To jest pierwszy negatywny czynnik. No i teraz bronimy 115 tysięcy. Jeżeli ten poziom padnie dzisiaj na koniec dnia, na koniec tygodnia, no oczywiście szybko wrócimy do wykresów miesięcznych, tygodniowych, a wykresy tego typu pokazują, że w rejonie 115 tysięcy przebiega górna krawędź wieloletniego, ponad dziesięcioletniego albo co najmniej kilkuletniego trendu wzrostowego. No a w takiej sytuacji zawrotka w tym miejscu może dać nam naprawdę techniczny, mocny impuls spadkowy, więc uwaga na Bitcoinie, także należy być bardzo, bardzo ostrożnym. No i jeszcze Ethereum widzimy, że też próba wywołania korekty. No i Bitcoin i inne alty chyba idą bardzo blisko siebie. Dobra. To tyle. Widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach. Dzięki za to, że jesteście. Przypominam, o 14:20 live z komentarzem na żywo do danych z amerykańskiego rynku pracy, a po drodze mamy wskaźniki PMI, o których mało mówiliśmy, ale tak naprawdę myślę, że one schodzą dzisiaj na drugi plan. To dzięki za spotkanie, do zobaczenia, trzymajcie się, no i dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć!